Teraz.
Już.
Elo.
Hejo, hejo. Z tej strony Tosia Kokosia. Ogólnie tak. <laughs> E, Robię dzisiaj live'a z...
Elo.
Je... Oh my god, jestem mordercą.
Wow.
<laughs> A jeszcze przecież nie, nikogo nie zabiłam.
Ja, gdzie ty sobie mia...
Pewnie szeryf ciebie zastrzelił.
Bro. Bro. Girl, to nie jest, to nie jest miłe. Czemu mnie szeryf zastrzelił?
A ja mam wiedzieć?
Nie, bo jest to... Nie być szeryfem. Yo, girl.
Wygrałam.
You win. Yes, girl, you win.
Tylko przez to, że e, jakiś szeryf ciebie zastrzelił.
Jest, dosłownie tak, tak, tak. No ty chuj.
<laughs> Sprawdzamy, zatrzymać transmisję, dobra.
Pierwszy raz na komputerze pięć
Czekaj, muszę to podgłośnić, żeby było słychać cokolwiek. O, może będzie słychać.
Teraz mam teraz na tej grze, jasna? Na komputerze.
Dobra, chwilę. I X D, co się tam zacięło? Takie z, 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 z. Idziemy zobaczyć, czy wszystko ładnie, pięknie działa.
Ja. Serio.
Eee, chwila, bo ja nie jestem pewna, czy jeszcze wszystko działa. Czy się nadal nagrywa.
Kobieta. Kur, kur.
Eee, czas.
O tym mówię.
O, dobra, nagrywa się wszystko. Jedna osoba oglądająca.
O dobra.
A, nie no, nie no. Mm, Jedna osoba jakaś. E, e, kim jesteś?
Ja cię.
Widzę szeryfa. Cześć, szeryf.
Ty kto?
Cześć, szeryf.
Kto jest stary w ogóle?
Jakaś typiara w tunelu tym.
Kto?
A ty kim jesteś? Nieśmiały?
Ja, ja zginęłam.
A!
Ja...
Ja sobie tylko szłam i nagle ktoś mnie był.
Jest la la la. Nie mogę. Nie, nie.
Tralalero.
La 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 la.
Tralalero. Tralala. O zero siedem trzy. Czemu mnie zabiłaś?
Nie wiem, to jest jakieś... Bo, bo tak. Ej, to są jakieś głosy ty teraz w ogóle to ogląda?
E, nie wiem. Nie sprawdzam, jakby...
Tak. Tak.
Nie sądzę, że jakoś dużo, bo, bo większość osób o tej porze jest w szkole, nie?
Mogę. Mogę. Do ciebie macha. Do ciebie macha.
Hejo! Ty... Spadło.
Nie.
Elo?
Zmieniła.
Elo, elo.
Muszę zmienić za. Co jest babo? Chociaż umiem tańczyć, opatrzcie. Ja umiem siadać. A, ja umiem siadać, a wy nie. No kur...
Dosłownie. Nie, mnie strona też nie działa.
Ja umiem tańczyć.
On mnie dodaje do znajomych. I no.
A może to jest jakiś fan?
Um, nie sądzę, ale dobra. Ty Piaro, czemu zepsułeś eksperyment? A chciałam Zofię, Zo, Łofi tam zamknąć.
Kogo? Nie! Co?
<laughs>
Czemu mnie chciałeś zamknąć?
Eee,
Co? Czy ty jesteś mordercą?
nie.
Are you a murderer? Are you a murderer? Murder? To sobie że nas ludzie oglądają. Wszyscy to drugie oblicze. Jak mi nie działa gra?
A ja umarłam przez nikogo.
Ja, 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 bomba, ja. Bomba, ja. Ja, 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 bomba, ja, ja, ja.
Czy ja specjalnie się resetnęłam? Możliwe?
Ja, are you okay? Are you okay, girl?
Teraz spektatujemy. Kto do mnie dołączył? Hejka!
Tak będzie ktoś do live dołączył?
No. Jakieś Stitch.
To?
Stitch to jest.
Oh my god, ile nas ogląda?
Stitch!
Jak ja powiedzieć, ile nas ogląda? To jest mój pierwszy live polski, w sensie no nie pierwszy, no ale bardzo długo nie robiłam live w ogóle.
Tosia, ile nas osób ogląda?
Eee, jedna pewnie, nadal. Wiesz, bo większość jest w szkole, dlatego mało osób nas ogląda teraz. Mm.
Ale i tak ogląda.
Ogląda teraz. Jedna, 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 jedna.
Znowu.
A to, to...
Cześć. Serdecznie.
W ogóle ja mam napój mochi. Czemu ona nad tobą? Idę Matylda, dołączę.
Zaraz. Nie no, żartuję. Ty, ty, ty się miałaś płakać. Gro.
Nie miałam.
Wow.
A tutaj, a to ja nie miałam.
Ja to.
Dobra, nie ważne. Maty, Matyska.
Stitch. O, Stitch. Co to jest ten Stitch? Stitch. Stitch. Stitch siedem cztery trzy, coś tam, coś tam, coś tam. Wow! Wow! Kim jesteś? Kim jesteś?
Kim jesteś? Ja jestem niewinna.
Szeryf. Ja się boję!
Uuu.
Odejdź ode mnie, śmieciu.
Ej, to było niemiłe.
Nie. No ja się boję ludzi. O kur... What? Cześć, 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 tutaj. Hmm. Sa? Mm. To, to jest, znaczy... Tosia! Ja mam pistolet! Pistolet. Pistolet.
Nie wiem.
To, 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 to co zrzesz mordę?
Ten w zielonym wygląda podejrzanie.
On raczej nie. On raczej nie ogólnie.
Ta, ta ruda Ania, ona wyciągała szejka. Kto to był? Kto to był? A gdzie ciebie zabił?
Na schodach. Pewnie teraz tam, muszę zobaczyć.
Tak, kampi, kampi.
Nie umiem mówić. Girl. To ty, ale ty, to się, ale ty masz skina. No, ale kamper! Ale kamper, dobra, dobra, kochana, koleżanko. No to ty chcesz się w ogóle ten tradować. Akceptuj! Co chcesz tam? Nie wiem, mogę ci dać. Za oferkę mam co? O, mam do, do, do oferki.
No przecież widzę, jak kampisz.
No kampi, nie?
Mhm.
No, co tu masz? No, no, nie, to... Czekaj, może, czekaj, nie będę taka miła. Ja będę może taka miła. I co, czekaj jeszcze raz. Ja, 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 to ja. Mam
Idę, idę!
dać coś, kopytko. No, mogę ci jeszcze dać taki okrągniczek. Nie, mogę ci jeszcze dać. Będę miła.
Zabił mnie.
I masz to jeszcze.
Ale jest.
Masz.
Jest niemiły.
Nie wiem, to jest kamper taki totalny, nie?
Chcesz się za coś wytradować?
Y, za... Ja mam ogólnie opetronki. No,
Wiem, ja mam jedna, najlepsza moja to jest to.
moja najlepsza? Nie wiem, nie wiem, mam to też.
Najlepsza moja
Moja najlepsza? Nie, to do tego. Miałam jeszcze Harry Pottera, ale się zmieniłam.
Re, kamperem.
To i to. To są ogólnie moje najlepsze. Thank you. Co co thank you? Spoko.
No, fajne masz. Co ty jej dałaś?
Nie mogę. No dałam mi po prostu, bo miałam powtórkę.
A co jej dałaś?
Polska? Dałam mi taki po prostu pistolecik, nie wiem. O, mm, mm,
Mmm, Matyska.
mm,
Podobne bardzo do mojego nazwiska się nazywa. Maty...
mm, mm.
Ogólnie, jeśli ktoś tutaj jest moim widzem, to bardzo was pozdrawiam. Jesteś yy, mordercą?
Tak? Tak trochę?
Czy ty jej dałaś yy, te, ten dobry pistolecik?
No nie wiem, taki czerwony dałam.
To dobry. Bardzo dobry.
No tak, bo miałam powtórkę tylko.
Zazdro. Ja nie mam takiego.
Ja się chowam, kampię się w krzakach. Kampię się w krzakach. Jezu, dosłownie jego włosy wyglądają jak ten pistolet, jak kogoś się zabije. Tego typka z zielonymi włosami, czarno-zielonymi.
Co? Co?
Kim jesteś?
Wycofam się, wycofuję się, wycofuję się. Widać mi nóż. Widać mi nóż. Jak się robię, zostaw mnie. Zostaw mnie. Girl.
Chronię cię.
To się uwa...
Musiałam ciebie ochronić, gdyby ona ciebie strzeliła.
Jestem kamperem. Yes, girl.
<laughs>
Kamperem. Chodź tu. Tu.
Ty, ty przed chwilą. O nie!
Gdzie tam ludzie?
Teraz. Eee, właśnie jedna idzie na schody.
Juhu.
Jedna jest na samej górze. No i jest na holu, dwie, dwa są w kinie.
To jest. No ale...
Ej, chcesz mi też coś dać za friko? Bo wiesz, jestem bardzo biedna.
Sami test. Chodź tu. Aaa, nie umiem, nie umiem. Daj mi fory, błagam. Mi fory. Mi fory.
<laughs> Widzę to, słyszę to takie klikanie, nie? Ej, mogę coś za friko? Bo wiesz, ja jestem twoją koleżanką. <laughs> A wiem.
Dostałam od Zosi Piriri. Jaffery, Jaffery. No nie mów mojego niku tutaj, bo każdy nie będzie chciał się dodać. Like, oh my god. Oh my gosh, oh my god.
Oh my god!
Oh my god.
Oh my god, ale fajny pistolet!
Ej, może, może pistolet wodny nie. Może to nie. Nie masz to
Jaki fajny pistolet!
Nie.
X D. Watch. Niewinna. O! Ty... Kamper!
Jest tam.
No. No.
Tam na dole. Idę właśnie obok niej. Aaaa! Nie! Dobra, ja muszę kończyć. Pa, pa.